Witam Państwa, prezentuję urządzenie o nazwie Quint Station sto dwadzieścia pięć, wyprodukowane w Austrii przez firmę Quint Systeme. Z pomocą tego urządzenia można praktykować medycynę holopatyczną. Każdy, kto chciałby zostać holoterapeutą, powinien nabyć takie urządzenie i posługiwać się nim podczas seansów terapeutycznych. Każdy, kto planuje lub chce zostać holoterapeutą, otrzyma indywidualne szkolenie już na terenie Polski, w trakcie którego nauczy się właściwej obsługi tego oto urządzenia. Z urządzenia na falach Schumanna płyną te energie i informacje, których brakuje pacjentowi. Uspokajamy system nerwowy, wspieramy system odpornościowy i doprowadzamy do swobodnego przepływu energii przez układ meridianów w ciele pacjenta. To unikalne urządzenie używane jest przez lekarzy w Unii Europejskiej, także lekarzy medycyny sportowej i kluby sportowe. Przyszły terapeuta może nabyć akcesoria w postaci maty zawierającej sześć aplikatorów magnetycznych do terapii czakrowej, bo przez czakry doładowujemy energię pacjentowi, oraz aplikator w formie słuchawek, przez który informujemy bezpośrednio mózg pacjenta. Zapraszamy do zapoznania się z informacjami zamieszczonymi na naszej stronie internetowej.